Szanowni Państwo, oto piwniczka ogrodowa, dwa i pół metra średnicy, okrągła. Wchodzimy do niej. Dwa pierwsze stopnie są z tworzywa, oczywiście zabezpieczone przed poślizgnięciem. Kolejne stopnie są drewniane, też z ryglami zabezpieczającymi przed poślizgnięciem. Jest też rama do przytrzymania się. I od razu Państwu pokażę, jak dużo tutaj jest miejsca. Cztery rzędy półek. Proszę bardzo, wszystko można tu ustawić. Słoiki z przetworami, warzywa, owoce, w skrzynkach, w workach. Tutaj na dole jest też dużo miejsca jeszcze, więc też można coś postawić. Co bardzo ważne, za schodami też jest miejsce na postawienie różnych rzeczy. Bardzo ważna sprawa, te trzy stopnie można złożyć do góry. Teraz niestety nie mogę tego pokazać, bo jest zabezpieczone to, ale dzięki złożeniu tych schodków od razu robi się więcej miejsca, więc jeśli tutaj przebywamy i coś robimy, to jest po prostu bardziej komfortowo. Także tak to wszystko w rzeczywistości wygląda, drodzy Państwo. Więc nie ma co się wahać, tylko kupować i zakopywać piwniczkę w swoim ogrodzie. A tak właśnie nasza piwniczka wygląda z zewnątrz. Jest olbrzymia, no ale to dobrze, bo komfortowo będzie w środku. Zapraszamy serdecznie.